Hej, ja tutaj Welmarocraft, <clears throat> Kamisso, Boże, zapomniałam, że to nie real. I dzisiaj sprawdzamy, czy ta legenda o Sally jest prawdziwa. Uwaga. Przyjdź tu do nas. Sally, przyjdź tu. Jestem specjalnie koło na fryzie. Ja się boję, że ona serio tu przyjdzie. A dałoby się tak przed nią uciec w ogóle? Ja bym tutaj się schowała. Bo tam biega ta Ellie. Ta Ellie. Ej, ona zniknęła. Ellie zniknęła. Ja się boję teraz. Miałam jeszcze tę legendę powiedzieć, ale to później. O tej sali. Ale królowej fryzów. Co? Ej, ta gwiazdka znikła. Widziałam, to był taki duch. Psiu. Aż mnie wywaliło! Ej, to straszne jest. Dobra.